Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj krótki film, w którym Wam powiem, dlaczego wolę jeździć składakiem, tu jeżdżę o składakiem po lesie, niż samochodem terenowym z napędem cztery na cztery, który wziąłem na kredyt właśnie i, i właśnie w czym jest problem? No niestety wolę, słuchajcie, jeździć zwykłym rowerem, niż brać samochód jakiś fajny, wymarzony, o którym sobie gdzieś tam marzę. Ponieważ przez to, że jeżdżę rowerem, zwykłym składakiem, uwaga, jestem po prostu człowiekiem szczęśliwym. Ponieważ jeżeli ja nie mam żadnych zobowiązań finansowych, tak jak teraz, no mam tylko składaka, ale wierzcie mi, wpływa to na moje szczęście, jestem o wiele bardziej szczęśliwy niż ja tutaj bym jechał samochodem jakimś terenowym za sto czy dwieście tysięcy i niestety przez pięć lat byłbym niewolnikiem kredytu. A tak mogę sobie tu jechać, gadać co chcę, nagrywać filmiki, podziwiać przyrodę, słuchać ptaków. Nie wiem, wszystko możemy robić, możemy łowić ryby i tak dalej, i tak dalej. I o tym chciałem powiedzieć, że dzięki temu człowiek jest wolny i to, co mówiłem w poprzednich odcinkach, mamy z górki. O, tu będzie problem, ale może się uda. Nie wywrócę się. Dobra, udało się. Widzicie, jednak można rowerem też przejechać. <laughs> I teraz słuchajcie, ja dzięki temu, że nie mam tych kredytów, to jestem wolnym człowiekiem i dzięki temu mam z górki. A czy mam z górki, to zaraz zobaczycie, zobaczcie. Jadę. Zaraz nie będę musiał w ogóle pedałować. Uwaga, jadę. O! Czyli taka osoba, która nie ma zobowiązań finansowych, warto o tym wiedzieć, jest po prostu wolna, ponieważ kredyty są to, jest to współczesne niewolnictwo, tak mówią słynni profesorowie, to nie jest moje zdanie. A człowiek, który nie ma kredytów, mimo że no, ma tylko zwykły rower, to i tak będzie szczęśliwszy. Bo zobaczcie, ja mam cały czas z górki. <laughs> I to chciałem w tym filmiku powiedzieć, że nawet jazda rowerem może sprawiać bardzo dużą satysfakcję. W zasadzie taką samą, czy ja, no pewnie, że fajnie jeździć też samochodem jakimś terenowym, super sprawa. Ale wierzcie mi, warto ten samochód kupić za gotówkę. Wtedy będzie to prawdziwa radość z jazdy. Jeżeli kupimy to nasze dobro, to auto za gotówkę, słuchajcie, nie na raty, nie dajcie się, kurczę, namówić.
Dlaczego? Żeby po prostu być szczęśliwym. Trudno, jak was nie stać, to jeździmy rowerem po lesie, a nie samochodem terenowym. Zobaczcie, jak mam tu z górki. Będę musiał nawet hamować. <laughs> Uwaga, jeszcze tak nie, nie nagrywałem w takich warunkach. Dobra. No, to tyle chciałem wam powiedzieć. Nie dajcie się namówić na kredyty. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.